Hej, witajcie z powrotem. Dzisiaj lecimy z czymś absolutnie fenomenalnym. To znaczy, będzie to bardzo proste danie. Coś typu, podejrzewam, dla ludzi z Palestyny pewnie czymś tak oczywistym jak dla nas, nie wiem, pomidory ze śmietaną i z cebulą. Natomiast szkoda, żebyście tego dania nie znali. Tak naprawdę będziemy smażyli pomidory na oliwie. Z aromatów będzie tutaj chilli, będzie dość sporo czosnku, będzie świeża natka pietruszki, sól, pieprz. Także wszystko tak naprawdę, co pewnie macie w domu. Jak nie macie też chilli świeżego, możecie dać płatki chilli lub e, takie e, ostrą paprykę. E, to już wiadomo, to już dowolnie w zależności co mamy w kuchni. Więc bierzmy się do roboty. Słuchajcie, włączymy tylko patelnię, żeby już się nam grzała. Myślę, że tak na siódemkę, może szóstkę. Ja mam generalnie niesamowitą słabość do tych pomidorów. To znaczy robię je przy każdej możliwej okazji i zawsze no, nie ma takiej <laughs> sytuacji, żeby komuś one nie smakowały. E, świetnym przykładem są wszystkie moje wyjazdy żeglarskie. Nie wiem, czy macie trochę pojęcie, jak to jest z żeglarstwem, natomiast na statku, em, czy na takim nawet mniejszym jachcie są tak zwane wachty. I wachta jest to przydział obowiązków, który dzieli tak naprawdę em, nam pewne prace. To znaczy, jeżeli ja mam wachtę, tak zwaną wachtę kambuzową, to jestem odpowiedzialny tego dnia, czy w tym przedziale czasów za gotowanie. Więc za każdym razem, gdy trzeba było zrobić śniadanie, nie wiem, na jakimś rejsie w Chorwacji czy gdzieś, to ja wiedziałem, że i tak po prostu wygram ze wszystkimi, bo ja zrobię moje cudowne pomidory i czego oni by nie zrobili, to tak naprawdę mogą się schować, ponieważ, słuchajcie, no ludzie są zawsze niesamowicie zachwyceni tymi pomidorami. Fajnie jest zjeść ciepłe śniadanie, ludzie kochają pomidory, a to jest po prostu połączenie jednego i drugiego. Coś też niesamowicie bardzo prostego i powiem wam, że z tych wszystkich moich wyjazdów to myślę, że <laughs> ludzie lepiej wspominają te moje pomidory niż mnie, bo bardzo często piszą do mnie, nie Janek, kiedy znowu gdzieś popłyniemy, tylko piszą do mnie, słuchaj, czy mogę ten przepis na twoje pomidory, albo słuchaj, te twoje pomidory to w tym momencie u nas w domu to jest po prostu standard. Więc tak naprawdę oprócz pokrojenia pomidorów w plastry, w poprzek i zobaczcie, ja nie wycinam um, tych tutaj gniazd nasiennych, nie co? Nie wiem, ja nie, wyci- nie wycinam tych zielonych części, ponieważ one przy obróbce cieplnej i tak już na spokojnie mm, staną się takie kompletnie jadalne. Roz, rozgniatamy czosnek i tak naprawdę, słuchajcie, <laughs> jeszcze tylko trzeba posiekać natkę pietruszki i cała robota jest wykonana.
Więc słuchajcie, czosnek w takich mniejszych kawałkach, chilli też, bo ono tak naprawdę będzie miały tylko, nie wiem, z minutę czy dwie, żeby na tej patelni się przegryźć. Podejrzewam, że oliwa już jest rozgrzana, możemy zawsze zobaczyć. O tak, o tak. A więc układamy na patelni pomidory. Zobaczcie, jak one przepięknie skwierczą na tej oliwie. Teraz wystarczy tylko posolić z jednej strony. Odrobina pieprzu. Słuchajcie, teraz gdy pomidory miały już tak z minutkę, możemy dodać chilli oraz czosnek. O Jezu, jak to zaczyna pięknie pachnieć. Przerzucamy pomidory na drugą stronę. Ostatnie co dodajemy, to dodajemy trochę mm, natki pietruszki. Nie wiem, czy widzieliście jaki grzmot. Jest straszna dzisiaj burza w całej mojej okolicy. No, słyszycie, jak grzmi? To nie jest mój żołądek. Mój żołądek wydaje bardzo podobne dźwięki, ale wyjątkowo to nie on. Jeszcze odrobinę pieprzu. I jeszcze odrobinę soli. Okej. Słuchajcie, musicie mi uwierzyć, że to tak niesamowicie pachnie. Słuchajcie, pomidory są gotowe. Jeżeli bardzo chcecie, możecie polać je jeszcze odrobiną świeżej oliwy. Ja w tym momencie już dzisiaj zjadłem takiej ilości oliwy, że sobie po prostu odpuszczę. Natomiast wiecie, to co tutaj jest niesamowite, to cały ten sosik, no on jest po prostu tak przepyszny. Dlatego bardzo polecam to danie, żeby je jeść z jakimś chlebkiem, mm, ale też świetnie smakuje z ryżem, z bulgurem, mm, czy po prostu samo, właśnie w takiej formie. Moi drodzy, pomidory są gotowe. Trochę też ostygły, ja nie chciałem po prostu się za wszelką cenę poparzyć. A chciałem wam po prostu pokazać, jak genialne, proste i skuteczne to jest danie. To jest po prostu coś wybornego. W ogóle zobaczcie, ile one oddały soku, zmieszały się z tą oliwą. Mi na przykład, wiecie, nie przeszkadzają skórki od pomidorów, natomiast jeżeli komuś przeszkadzają, no to lepiej ich nie jeść. Mmm.
Mmm, o Jezu, jakie intensywne. Czuć czosnek. Są lekko pikantne. Ja też mam dość dużą tolerancję na ostre, więc po prostu nie musicie dawać od razu całej papryczki chilli na dwa pomidory. Akurat dzisiaj kupiłem taki dobry toskański chleb pszenny, on się tutaj idealnie nadaje. Jakaś grzanka czy coś takiego też by się super sprawowało. Mmm. Ale to jest bomba. No i ten czosnek. Ten lekko tutaj mm, sparzony czosnek. Mmm. Genialne. Trzymajcie się i idźcie pomidory. A mio pomidory, tak? Tak szybko odchodzą. Na razie.